Jednym z najczęstszych błędów w niemieckim, który popełniają Polacy, jest pytanie, gdzie idziesz? Bo Niemcy w takim pytaniu nigdy nie użyją samego słowa wo, czyli gdzie, tylko zawsze użyją wohin, czyli dokąd. Także dokąd idziesz to po niemiecku albo wohin gehst du, lub też wohin rozdzielimy sobie i zapytamy wo gehst du hin. Nigdy jednak nie będzie tam samego wo. A w dzisiejszym odcinku dowiecie się, jakich słów, jakich przyimków użyć, żeby odpowiedzieć na pytania dokąd idziesz, gdzie jesteś i skąd wracasz. Gotowi? To łapka w górę i zaczynamy. Jak wspomniałem we wstępie, dokąd idziesz to po niemiecku albo wohin gehst du, albo wo gehst du hin. W odpowiedzi na to pytanie, gdy idziemy do jakiejś osoby, ale też do wielu miejsc, najczęściej użyjemy przyimka zu, czyli do. Na przykład gdy idziemy do naszego kolegi Marcina, powiemy ich gehe zu Martin. Ich gehe zu Martin. A gdy idziemy do fryzjera, powiemy ich gehe zum Friseur. Idę do fryzjera. Ich gehe zum Friseur. Zwróćcie uwagę, kochani, że po zu w niemieckim zawsze mamy datyw. Dlatego przed rzeczownikami rodzaju męskiego, jak na przykład der Arzt, lekarz, zu zmienimy w zum i powiemy zum Arzt, do lekarza. Z kolei przed rzeczownikami rodzaju żeńskiego, jak die Freundin, koleżanka, zu zmienimy w zur i powiemy zur Freundin, do koleżanki. Także idę do lekarza to ich gehe zum Arzt. Ich gehe zum Arzt. A idę do koleżanki to ich gehe zur Freundin. Ich gehe zur Freundin. Naszym kolejnym pytaniem jest, gdzie jesteś? Czyli po niemiecku wo bist du? Wo bist du? W odpowiedzi, żeby powiedzieć, u kogo się znajdujemy, użyjemy przyimka bei, czyli u. Na przykład, jeżeli jesteśmy w gościach u naszego kolegi Marcina, powiemy ich bin bei Martin. Ich bin bei Martin. A gdy siedzimy u fryzjera, powiemy ich bin beim Friseur. Jestem u fryzjera. Ich bin bei Friseur. Zwróćcie uwagę, moi drodzy, że po bei w niemieckim również zawsze mamy datyw. Z tego też powodu przed rzeczownikami rodzaju męskiego jak der Arzt, lekarz, bei zmienimy w beim i powiemy beim Arzt, u lekarza. Z kolei przed rzeczownikami rodzaju żeńskiego jak die Freundin, koleżanka, Bei zmienimy na bei der i powiemy bei der Freundin, u koleżanki. Także jestem u lekarza to ich bin beim Arzt. Ich bin beim Arzt. A jestem u koleżanki to ich bin bei der Freundin. Ich bin bei der Freundin. A tak swoją drogą, gdybyście chcieli nauczyć się więcej takich praktycznych zwrotów i opanować łatwo język niemiecki, koniecznie spróbujcie mojego ekspresowego kursu Niemiecki w sześć miesięcy. Link do kursu znajdziecie pod tym nagraniem. A my przechodzimy do naszego trzeciego pytania, czyli woher kommst du? Skąd przychodzisz, czy skąd wracasz? W niemieckim, żeby odpowiedzieć na pytanie, od kogo wracamy, użyjemy przyimka von, czyli od. Von. Na przykład jeśli wracamy od naszego kolegi Marcina, powiemy ich komme von Martin. Ich komme von Martin. A gdy wracamy po wizycie u fryzjera, powiemy ich komme vom Friseur. Ich komme von Friseur. I również tutaj zwróćcie uwagę, kochani, że po przyimku von mamy w niemieckim zawsze datyw. Z tego właśnie powodu przed rzeczownikami rodzaju męskiego, jak der Arzt, lekarz, von zmienimy vom i powiemy vom Arzt, od lekarza, a przed rzeczownikami rodzaju żeńskiego, jak die Freundin, von zmienimy von der i powiemy von der Freundin, od przyjaciółki, od koleżanki, von der Freundin. Także wracam od lekarza to po niemiecku ich komme vom Arzt. Ich komme vom Arzt. A wracam od koleżanki to ich komme von der Freundin. Ich komme von der Freundin. Podsumowując, kochani, zu znaczy do kogoś, bei znaczy u kogoś, a von znaczy od kogoś. A teraz zadanie dla Was, kochani. W komentarzach napiszcie zdanie z wybranym przyimkiem, czyli albo z zu, albo z bei, albo z von, albo ze wszystkimi z nich. A my widzimy się już w następną niedzielę. Tschüss!